Witam Was tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj wrócimy sobie do kolekcji od Topsów, kolekcji Match Attax dedykowanej Mistrzostwom Świata, tegorocznym Mistrzostwom Świata w Brazylii. Otworzymy sobie trzy saszetki, które zawierają po 10 kart. Saszetki te, jak wiecie, nie były dostępne w Polsce. Można je kupić na Allegro, można je kupić też w sklepie gohobby.pl. Także jeżeli ktoś chce liznąć troszeczkę tej kolekcji, zapraszam serdecznie, poszukajcie, kupcie, zobaczcie, jak to wygląda. Dla mnie to jedna z ciekawszych edycji kart, które wyszły w tym sezonie. Niestety jest to trochę taka edycja dla mnie niespełniona, z tego względu, że mimo hucznych zapowiedzi niestety nie udało mi się zebrać całego kompletu tych kart. Mam nadzieję, że jeszcze do tego kiedyś wrócę, bo kolekcja jest zacna, godna i fajna. Trzeba ją mieć, tak mi się przynajmniej wydaje. Mam troszeczkę powtórek, tak to wygląda. Mam też karty poukładane już w albumie. Po zakończeniu moich perypetii związanych ze szpitalem jestem umówiony z Frankiem FIFA na wymianę tych kart, także mam nadzieję, że moja kolekcja się powiększy i być może uda mi się zebrać cały komplet. No cóż, przechodzimy do unboxingu. Jak wiecie, saszetki zawierają 10 kart. Saszetki mają kody, wyszły w Anglii. Do zebrania jest 304 karty plus karty serii limitowanej. W tym przypadku trafialiśmy, nie wiem czy pamiętacie, w poprzednich unboxingach trafialiśmy m.in. Cristiano Ronaldo, bardzo fajną, fajną kartę limitowaną. No i zaczynamy. Świetny trener jak na początek, <laughs> trener hiszpański. Mamy tutaj Hernandeza, zawodnika z Meksyku i to jest karta Man of the Match. Postawimy ją sobie z boku, niech się świeci, niech się mieni. Mamy tutaj Mandżukicza na karcie Star Player. Też fajnie wykonana karta. Cały czas twierdzę, że mimo całej mojej sympatii do Panini, to właśnie Topps bardziej się przykłada do wydania kart. Wiem, że już pojawiła się edycja angielska, angielskich kart na sezon 2014-2015. Będę się starał coś tam Wam pokazać, choć nie wiem, czy będę zbierał tą kolekcję, ale tak jak mówię, będę starał się coś pokazać. No i zobaczmy, co mamy dalej. Mamy tutaj karty bazowe. Wow. Carrick. Buffon. To wszystko są chyba moje powtórki. Nie wiem, próbuję teraz to jakoś sobie skojarzyć. Nie wiem, nie powiem Wam, czy to są moje powtórki, czy nie. Kolejna saszetka, druga saszetka.
Część z Was pyta mnie, kiedy będzie edycja Champions League 2014-2015. Otóż Champions League pojawi się, będzie miała swoją premierę 15-16 października, tak mniej więcej. Także tak to będzie wyglądało. Wiem, że jeden nasz kozacki sklep już oferuje te karty w swojej sprzedaży. Nie chcę być niegrzeczny, ale nie dajcie się nabrać tych saszetek. Jeszcze nie można kupić. To znaczy możecie u nich kupić, ale to jest przedsprzedaż. Będziecie czekali, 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 aż karty się pojawią oficjalnie. Także <laughs> no takie trochę zabawne to jest dla mnie, ale to nic. Jak wiadomo, kto pierwszy, ten lepszy. Ja natomiast postanowiłem się dalej skupiać na mojej edycji T-Mobile Ekstraklasa 2014-2015, z tego względu, że jak wiecie, wow, Van Persie, tej karty nie miałem. Jak wiecie, no zawsze jak pojawia się Champions, to Ekstraklasa idzie troszeczkę w odstawkę, więc mamy jeszcze niecały miesiąc, żeby zebrać kolekcję. Zresztą tam, jak pokazywałem już niektóre działy tej kolekcji są u mnie zebrane. Dzisiaj uzupełnię album, zobaczymy, jak to wygląda drużynowo. No brakuje mi tam dosłownie kilku kart bazowych z tego co wiem, także mam nadzieję, że na dniach to wszystko będzie uzupełnione. No niestety oczywiście nie trafiliśmy jeszcze żadnego top mistrza, no taka mała poracha z mojej strony. Mimo tego, że kupiliśmy całego boksa, top mistrza nie było. Dobra, saszetka numer 3. I zobaczmy, co tutaj mamy. Thiago Silva, piękna karta Star Player. Tej karty też na pewno nie mam, także fajnie, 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 że się trafia. Na pewno zaraz skoczy do mojego albumiku. Ten album kiedyś też Wam pokażę, chociaż no nie chcę pokazywać go, dopóki nie będzie pełen. O tak, umówmy się. Także liczę na jakąś tam wymiankę. Może się uda wszystko. Phil Jones. Phil Jones. <laughs> Wszystko uzupełnić. Bastian Schweinsteiger. <laughs> Ale brodacz. I na koniec Ramirez. A więc otworzyliśmy sobie trzy saszetki Match Attax dedykowanej Mistrzostwom Świata w Brazylii. Pozyskaliśmy 30 nowych kart, także zobaczymy, jak to wygląda. Już teraz wiem, że Silvy nie mam. To jest karta, która na pewno mi się przyda. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Już teraz zapraszam Was na kolejne filmy, gdzie no, pokażę Wam, co tam mi się na razie udało nazbierać w albumie Ekstraklasy. Poza tym zapraszam, pokażę Wam też takie karty troszeczkę inne. To są karty też wypuszczone z okazji Mistrzostw Świata w Brazylii. Fajne, dziwne karty. Zobaczymy, jak to wygląda, z czym to się je. Zapraszam już teraz. Pozdrawiam Was serdecznie. Szalony kolekcjoner. Cześć.